Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane i śpiewane. Polonijnym szlakiem. Tomik poezji uczniów Polskiej Szkoły S E N w Dublinie. W świecie cyfrowym. Adam, klasa siódma. Zanim będzie za późno. Nie zamykaj się w internetowym świecie. On prędzej czy później przytłoczy cię. Nie spędzaj w nim za dużo czasu, bo może się to skończyć źle. Będziesz przez chwilę bardzo szczęśliwy, gdy lajki zachwytu obsypią cię, aż dnia pewnego zgasną światła, a ty poczujesz się samotnie i źle. Gdy liczba subów drastycznie spadnie, wirtualni znajomi opuszczą cię, królem internetu przestaniesz być, może właśnie wtedy naprawdę zaczniesz żyć. Opuść wirtualną krainę i poczuj wiatr we włosach. Posłuchaj, jak brzmi prawdziwy ptaków śpiew, zanim będzie naprawdę za późno, już dzisiaj. Obudź się. Joanna, klasa siódma. Życie nasze. Dlaczego dzieci siedzą w elektronice? Wcale nie dlatego, że jesteśmy leniwi, od problemów w prawdziwym świecie uciekać chcemy. Dlaczego te dzieci godzinami grają? Nie wyjdą na dwór, z innymi dziećmi się nie pobawią? Boimy się dorastać. Ciągle się stresujemy. A tutaj w internecie zapomnieć możemy. O napięciach, smutkach, o bólu i o strachu, o wszelkich problemach codzienności naszych.
Lena, klasa siódma. Moc internetu. W sieci świat jest pełen barw, ale skrywa mroczną stronę. Słowa ranią niczym ostrze, cyberprzemoc zostawia głęboką ranę. Skrzywdzonych dusz nikt nie zobaczy, ale ich ból jest rzeczywisty, dlatego dzielnie walczymy, by internet był bezpieczny i czysty. Szanujmy siebie i innych w sieci. Słowa szczęścia będą naszą tarczą. Niech życzliwość zawsze zwycięża, bo wirtualne dobro jest piękną zaletą. Maja, klasa siódma. Cyberprzemoc. W sieci, gdzie świat nierealny żyje, cyberprzemoc ma swoje korzenie. Słowa ranią, jak czyny bolą, w sercach zostawiają ranę głęboką. Klawiatura jest narzędziem, które niszczy, nie buduje. Słowa pełne złości, nienawiści rozprzestrzeniają się jak pożar w sieci. Pamiętaj, że masz w dłoniach moc, by wybierać słowa pełne miłości. Bądź życzliwy, szanuj innych. Tylko wtedy świat będzie piękniejszy. Filip, klasa siódma. Życie poza ekranem. Zamiast grać na komputerze, pojedź gdzieś na rowerze. Zagraj w piłkę albo w kosza. Przestań ciągle mamrotać, że świat wirtualny jest lepszy niż przygoda. Czasem można coś obejrzeć, czasu całego jednak nie pochłaniać. Posłuchaj śpiewu ptaków, roślin powąchaj, z rodziną spędź czas. Zagraj w karty jeszcze raz. Poza granicą. Witam w świecie bez granic, gdzie można się śmiać i bawić, gdzie można być sobą. Witam w świecie poza kontrolą, gdzie jedno kliknięcie palca może wszystko zmienić, gdzie trzy słowa mogą zranić, ciężko cokolwiek wtedy naprawić. Witam w świecie, gdzie można się zagubić pomiędzy rzeczywistością a wirtualnością. Tu nic nigdy nie znika. Avril, klasa siódma.
Jonasz, klasa siódma, internet. Wszyscy mają internet. Każdy o tym wie, że bez internetu byłoby nam źle. Internet jest dobry. Potrzebny nam jest, ale w internecie niebezpieczeństwo też spotyka się. Różne zagrożenia mamy w internecie, ale tu nie mniejszy spotykamy w świecie. Wszyscy mają internet, każdy o tym wie, korzystanie z niego czasem jest też złe. Ale tak na koniec nie będziemy kryć, że bez internetu nie umiemy żyć. Internet, Jonasz, klasa siódma. Wszyscy mają internet, każdy o tym wie, że bez internetu byłoby nam źle. Internet jest dobry, potrzebny nam jest, ale w internecie niebezpieczeństwo też spotyka się. Różne zagrożenia mamy w internecie, ale też nie mniejsze spotykamy w świecie. Wszyscy mają internet, każdy o tym wie, korzystanie z niego czasem jest też złe, ale tak na koniec nie będziemy kryć, że bez internetu nie umiemy żyć. Justyna, klasa siódma. Poza ekranem. Wycieczki i spacery w las, książki i kanapki z serem. Dla tych chwil warto spędzić czas poza ekranem. Plac zabaw i pogłaskanie psa, zjedzenie lodów i obiadu z deserem. Dla tych chwil warto bawić się poza ekranem. Internet wydaje się świetny dla nas, ale pamiętaj, przyjacielu, że lepiej spędzać czas poza ekranem. Patryk, klasa siódma. Dziś odrywam się od peceta, idę w las. Co tam mnie czeka? Nie wiadomo, na pewno nie gracz czterysta trzydziesty siódmy. Dziwi mnie, że znalazłem żuka. Słonko świeci, ptaki słychać. Dobrze, że nie wydałem na to sto zeta. Patrzę w jeziorko, a tam nie ma tej samej rybki, która je frytki.
Maria, klasa siódma. Świecie mój. Siła internetu jest niesamowita. W jednej chwili jesteś tutaj, a potem gdzieś indziej. Uczenie się, komunikowanie z innymi. Często jednak zapominamy, wokół nas jest wspaniały świat. Mikołaj. Mój internet. Och, ten mój internet jest ze mną wszędzie. Przez niego uzależniam się. To jego wina. Dzieci oblewają egzaminy, wszystko przez ten mój internet. Bądźcie ostrożni, bo cyberprzemoc na was czyha. Och, ten mój internet niszczy innym życie. Szkoda mi tych ludzi, co są nękani przez ten mój internet. Ina, klasa siódma. Klik, w telefonie słychać dźwięk. Powstał nowy świat. Jestem nieśmiertelna. Czy to jednak prawda? Czy naprawdę jestem wymyślona? Rozglądam się po pokoju. Za oknem widzę światło, które mnie oślepia. W komórce nic takiego nie ma. Wychodzę z domu, biorę głęboki wdech. Czuję zapach świeżego powietrza. Coś pięknego. Nie potrzebuję internetu, żeby czuć radość. Rzucam telefon w trawę. Biegnę. Maria, klasa siódma. Żyj. Używam bezpiecznie komputera, bo niepotrzebna mi żadna afera. Kilka ważnych zasad znam i w żadną z reklamowych aplikacji nie klikam. Maria, klasa siódma. Żyj. Używam bezpiecznie komputera, bo niepotrzebna jest mi żadna afera. Kilka ważnych zasad mam i w żadną z reklamowych aplikacji nie klikam. Jestem bardzo czujna każdego dnia i nikomu nie podaję swojego hasła. Wolę spędzać czas na czytaniu niż na głupim graniu czy hejtowaniu. Zamiast tracić czas na czacie, zaproszę przyjaciółkę i pogadamy na chacie. Wszelkie zakupy internetowe zostawiam dla taty, bo nie chcę się wpakować w żadne tarapaty.
Chyba już to wszystko rozumiem. Warto jest żyć w realu niż w wirtualu. Czytał Bogdan Dmowski.